Gość poranka.
Katarzyna Kosińska, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj w audycji Gość Poranka Teatr Rozmyty Kontrast, a dokładnie reżyser Andrzej Liszewski, także w roli kierownika kina Łydynia jest dzisiaj u nas. Witam bardzo serdecznie. Oraz Adam Królewiecki, aktor Teatru Rozmyty Kontrast. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już w najbliższą sobotę kolejny spektakl Teatru Rozmyty Kontrast. Co tym razem zaprezentujecie?
Tym razem zapraszamy na spektakl pod taką nazwą Trzy razy Różewicz, czyli będą to trzy jednoaktówki Tadeusza Różewicza, Dzidzi Bobo, Sobowtór oraz Spaghetti i Miecz.
Jednoaktówki rzadko wystawiane są, prawda, na, na scenach teatru. Skąd w ogóle pomysł na, na taki spektakl?
To znaczy tak, akurat te trzy jednoaktówki Różewicza w ogóle, można powiedzieć, ewenementem są, były przedstawienia ich na deskach teatralnych. Dzidzi Bobo było raz wystawiane w telewizji i chyba dwa czy trzy razy w ogóle na deskach teatru. Spaghetti i Miecz był wystawiany dwa razy w siedemdziesiątym drugim roku. Natomiast Sobowtór było, było, było kilka realizacji słucho, jako słuchowisko radiowe.
A skąd w ogóle pomysł?
Skąd pomysł?
Tak.
Pomysł stąd, że sięgnęliśmy do Różewicza dlatego, ponieważ wczoraj była druga rocznica śmierci polskiego noblisty bez Nobla. Tak się o Różewiczu mówi. Myślę, że Różewicz jest w ogóle, dramaty Różewicza są w ogóle bardzo wdzięczne, bo są, są takie inne. Jest to teatr absurdu i, i wszystkie te trzy jednoaktówki mieszczą się w, ty, w, tych, w tym nurcie teatru absurdu. Poza tym są to o, tragifarsy i natomiast teatr dobrze się czuje w farsach, więc tak pomyśleliśmy, że uczcimy rocznicę śmierci Różewicza oraz przedstawimy to, co jest tak bardzo rzadkie, rzadko wystawiane, a bardzo fajne.
I to już w najbliższą sobotę, przypomnijmy, o której godzinie?
Kawiarnia artystyczna, godzina osiemnasta, trzydziestego kwietnia.
Bilety jeszcze są do nabycia, można.
Tak, jeszcze są.
Tak. To teraz aktora trochę pomęczymy i zapytamy, jak to jest w ogóle, w, w jaką rolę się wcielisz?
W Dzidzi Bobo, które jest tragikomedią, wcielam się w postać jego, osiemnastoletniego chłopaka, który żyje razem ze swoją dziewczyną lat siedemnaście, która może zajść w ciążę, może będzie mieli, może będą mieli dziecko, nie wiadomo. Natomiast w drugiej sztuce, w farsie Spaghetti i Miecz, będę grał postać Garofano, Włocha, który jest, w, myślę, że w takim dobrym wieku dwadzieścia trzydzieści, I najpewniej będzie miał niedługo ślub. Ale czy do tego dojdzie, to się jeszcze przekonamy.
Przekonamy się, trzeba zobaczyć. A jak to się gra w ogóle w takich jednoaktówkach? Tutaj jedna rola, grasz zupełnie kogoś innego, za chwilę musisz być kimś innym. Chyba jest ciężko.
Może można tak powiedzieć, natomiast jest to bardzo ciekawe doświadczenie, że naprawdę dosłownie parę minut zmienia postać o sto osiemdziesiąt stopni.
A od kiedy grasz w teatrze Rozmyty Kontrast?
W teatrze gram od roku około. To będzie moja piąta sztuka? Tak, piąta.
No to już. A teatr, przypomnijmy, którą sztukę wystawia, która to już jest?
To będzie już czternasta.
I teatr istnieje lat sporo, cztery i pół.
E, cztery i pół. <laughs> Cztery i pół roczku.
A czy... No to naprawdę ładnie. Piętnasta, piętnasta, tak? Sztuka?
E, nie, czternasta.
Czte, czternasta. A już nad kolejną myślicie?
E, no tak, trwają próby takie na razie bardzo, um, bardzo rzadkie, bardzo spokojne próby przygotowujące do moralności pani Dulskiej oraz do tanga.
A czy jeśli ktoś po naszej dzisiejszej audycji chciałby zapisać się, zostać autor, aktorem właśnie w Teatrze Rozmyty Kontrast, to czy jakieś szanse ma?
No, każdy ma jakieś szanse i po prostu zapraszamy na nasze próby. Generalnie próby są w różne dni, bo to w zależności jeszcze jak pasuje wszystkim uczestnikom do danej sztuki, do, z danej obsady. Natomiast taki stały dzień, kiedy na pewno są próby, to są piątki od godziny gdzieś tam siedemnastej do godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej.
Czy jeżeli ktoś chciałby grać, to w piątek najlepiej na taką próbę przyjść i wtedy jakąś krótką pewnie,
Tak. No to na pewno musi się zaprezentować, zobaczymy, ocenimy i tak.
czy się nadaje. A w jakim wieku osoby są, są potrzebne i, i mogą się zgłosić? Od i do.
To znaczy najmłodsi u nas to są z gimnazjum, trzecia gimnazjum, tak, właśnie tutaj w tych jednoaktówkach dziewczynka z gimnazjum będzie grała praktycznie we wszystkich trzech jednoaktówkach.
Trzecia gimnazjum.
E, Na, do, no, osoby pracujące, do, do trzydziestki tak mniej więcej.
Mhm. To zapraszamy, jeżeli ktoś by chciał zostać aktorem, spory rozrzut, tak.
Już spory rozrzut.
A jeszcze chciałabym zapytać Adama, czy swoją przyszłość wiążesz z teatrem? Czy jakieś studia teatralne, filmowe?
Szczerze nie myślałem o tym. Raczej ciągną mnie kierunki techniczne, informatyczne. Natomiast zobaczymy, jak to będzie.
Mhm, czyli to takie hobby bardziej po godzinach, coś co można zrobić dla siebie.
Tak, taki relaks.
Relaks. Zapraszamy gorąco, przypominamy. Najbliższa sobota, dziewiętnasta, osiemnasta, tak?
Osiemnasta. Osiemnasta,
Zapraszamy gorąco, a ja jeszcze chciałabym z tego świata teatru na chwilę w świat filmowy się przenieść i zaprosić, blisko bardzo, zaprosić na czwartkowe spotkanie, czyli dwa dni wcześniej.
czyli blisko.
Co to dokładnie będzie ciekawego się działo w Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki?
W małym kinie będzie wyświetlany film Nieobecność, film opowiadający o życiu i twórczości reżysera Piotra Łazarkiewicza.
A po filmie zapraszamy na spotkanie z jego żoną Magdaleną Łazarkiewicz, też reżyserem filmowym. Spotkanie, wiem, że w innych miastach jak było, to było bardzo ciekawe, długo trwało. Film bardzo dobry. Także zapraszamy dwudziestego ósmego kwietnia, czwartek, godzina osiemnasta na film Nieobecność i spotkanie z Magdaleną Łazarkiewicz. A w sobotę jeszcze raz zapraszamy na spektakl Trzy razy Różewicz, również do kawiarni artystycznej o godzinie osiemnastej.
I przed majówką kulturalnie bardzo czas można spędzić.
Tak.
Zapraszamy gorąco. Ja przypominam, że w naszych serwisach kulturalnych będą także informacje i próbka aktorska właśnie Teatru Rozmyty Kontrast. Bardzo dziękuję jeszcze raz za przybycie do naszego studia. Moimi gośćmi byli Andrzej Liszewski, kierownik kina Ładynia, reżyser Teatru Rozmyty Kontrast oraz aktor w tym teatrze Adam Królewiecki. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękujemy, zapraszamy.
Dziękuję.